Cześć, witajcie, ja jestem Arkunder, a to są przygody z grą Margonem na serwerze Hutena. Dawno nie nagrywałem filmików, ponieważ miałem taki, można powiedzieć, szlaban na tydzień, ale wszystko już minęło, więc możemy z powrotem nagrywać dla was filmy. Może zacznijmy od krótkiego infa dla widzów, że jednak nie kończę z nagrywaniem, więc myślę, że niektórych to ucieszy, niektórych nie. A druga rzecz to taka informacja na temat filmików. Od tej pory filmy będą się pojawiały raz na tydzień, w sobotę zazwyczaj to będzie. No i żeby nie było takich niedogodności, to filmy będą albo w sobotę, albo w piątek, w niedzielę, zależy jak wypadnie. No i co, no i dobra, i przejdźmy teraz do naszego następnego filmiku, a mianowicie omówienie elity drugiej Jertka Moxosa. Więc tak, zacznijmy od drogi. Idzie się tak, Nithal, tutaj to jest Winnice, Baszty Wilczyków, potem wchodzi się do Molochów. Zresztą zaraz wam pokażę wszystko ładnie, tutaj z Nithal wyszłem. I wejdziemy do Baszty Wilczyków. Na razie myślę, na razie tyle. I idziemy dalej. Ogólnie opowiem wam o tych moich takich, no, jakby to powiedzieć, takich moich właśnie pomysłach, żeby nie wiem, czy mi nagrać jakiegoś zwiastuna mojego kanału. Jeżeli widzowie się zgadzają za zwiastunem, to zwiastun z przyjemnością nakręcę, tylko muszę mieć motywację do tego zwiastuna. Natomiast wracając do tego tematu, jeżeli chcecie więcej takich omówień E2, czy to na Tropku, czy to na Arkunderze, czy to jakichś miksów z E2, czy TP i TP, to ja z przyjemnością nagram, bo nie mam czego nagrywać aktualnie, więc z przyjemnością takie coś nagram. Tutaj widzicie, trzeba przeskoczyć sobie datą ją ubić. Powinna być według mnie wolny E2, bo ja tu sprawdzałem sobie właśnie Fred, takiego gracza kolejarz, który tam zazwyczaj stoi. To jest jeden z takich najczęstszych bywalców Jertka. Jest wylogowany. No i sprawdzałem też Ipmana. Zaraz wam go pokażę. On też jest tam stoi często, no jest wylogowany, więc myślę, że powinna E2 być wolna. No a nie, no to najwyżej poczekamy, najwyżej jakiś PvP sobie zrobimy. No i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Widzicie, tutaj mam 93 miliony złota, ponieważ zarobiłem sobie parę dobrych M na berkach, tutaj też na gąsach. No i ogólnie mi się fajnie teraz zaczęło expić po tej tygodniowej przerwie. Wystartowałem i wbiłem ten 4-5, żeby pokazać wam tego Jertka. Myślę, że powinienem go ubić, bo ja Jertek nie jest silną E2, według mnie nawet słabszy jest trochę od Burka. Bo jednak ma tych magów 3 levele słabszych, no i oczywiście też ma tych tack, są bardzo cienkie, one mi nic nie biorą HP, więc powinniśmy ich bez najmniejszego problemu zdjąć.
No mam nadzieję, że będzie jakiś tam mini fail, no to sorry jak padnę, ale pierwszy raz będę bił go solo, tak na takim porządnym levelu, po takim powiedzmy, że poważnym levelu, więc nie jestem pewien. O! Piszę może do niego. Dobra, to idziemy sobie na tego Jeta. Dobra, to idziemy. Będziemy go wołać tutaj sobie na to E2. Taki nasz pomocnik do E2. Natomiast tak, na razie idziemy luknąć, czy tam w ogóle ktoś jest. Coś, co mi się nie wydaje, że tam ktoś był, bo... A, weźmiemy sobie to, może coś tam trochę kasy. O, Waldy jakiś, zaraz lukniemy może jego profil. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś kozak. Ale też nie kojarzę tego niku za bardzo, więc myślę, że sobie z nim poradzimy. A, taki cienias, taki level mały, to może mi podskoczyć. Dobra, to idziemy. Jest tam ktoś, może to ktoś inny tam jest. Oby był wolny, oby był wolny, moi drodzy. No to tutaj nie ma ani Jertka, ani gracza. To sobie tutaj poczekam. Można myśleć do niego, czy widziałeś tutaj jakiegoś. Dobra, to ja zrobię może szybkie cięcie z... Okej, pozdrawiam gracza Zumka. Pozdrawiam gracza Zumka, który jest wielkim, wielkim koksem. Ma chyba bodajże 4 legi. I razem z nim będę sobie bił tego E2. Wiecie. Okej, E2 będzie za 6 minut. E2 będzie za 6 minut. To ja sobie tutaj poczekam teraz i puszczę nagrywanie, jak będzie zespiono. No to strzała. Dobra, cześć, witajcie. Jesteśmy już po przerwie i bijemy Jertka razem z Zumkiem, który jest tutaj, i razem z fajnym XDD, który jest tutaj. No, ma tutaj turowe dosyć, więc nie będzie za łatwo szło. Tytuł dodatkowo, ale myślę, że sobie poradzimy na nim. Dobra, bijemy. No, nieźle tutaj oberwał fajny. Myślę, że powinien się trochę lekać tutaj, bo coś cienka. No dobra, no szybciej trochę, bo ten potem mamy zarąbiste. Nie trzeba, dobra. No i bijemy tego naszego tutaj nopka kochanego, który zwie się Jertek Moxos.
Tam tarczy, bo wkurza mnie trochę. Ach, niezły, niezły, niezły kozak. Zumku, nie, Zumku, niezły jesteś, powiem ci. Dobra, bijemy. Dobra. Ty piszę, czy auta nie dać. Sorry, że tak się, nie wiem, wyłączam na chwilę tak mulę, bo no jak tak walę taką dwa, to potem się skupiam i zapominam o wszystkim innym dookoła, więc sorry, sorry wielkie. Myślę, że was to nie urazi. Dobra, już auto nie będziemy dawać, bo już tak... No, pustak widzicie był. To ja robię cięcie i można z tego bicia. Zrobię takiego miksa małego i ten miks będzie po prostu puszczony z muzyczką. To ja teraz się wyciszam, nara. Okej, cześć, witajcie po przerwie. Chyba zaraz będę solo Jertka, bo ziomek jest coś taki FK i nie chce odebrać mojego zapra. Chyba tak wszedł i FK znowu jest. Więc chyba zaraz będziemy się przygotowywać na zaatakowanie go przez nas. Do minutnika powinien już być, ale jak zwykle spóźnia się. Myślę, że powinniśmy go walnąć i powinno coś fajnego lotnąć. Aczkolwiek pewnie to my być nie możemy, nie? Poczekamy sobie jeszcze chwilę. Myślę, że zaraz będzie, to bardzo bez zumka, więc trudno, nie? Coś tak dziwnie trochę, że go nie ma, ale... Dobra, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Aż takiego spóźnienia wielkiego nie powinien mieć. Bo już nawet zniknął ten napis jego czasu, tylko że minutnik V26 pisze, nie? Więc... Można jeszcze, więc powinien zaraz się zrespić. Okej. Teraz fajny XDD wróci. A tutaj poczekamy na Jertka. Lol. Nie, ej, nieźle się spóźnia, nie? Jeszcze od 3 minut stoję, więc nikt go nie mógł ubić przed nami. A coś tak, czego się nie chce pokazać, Nobek. Lol. Drewno 2. Lol. No i gdzie on jest? Coś tak trochę podejrzanie to wygląda i beznadziejnie, żeby tak długo się spóźniał. Chyba z minuta spóźnienia będzie co najmniej, a to jest trochę obciach jak na minutnik.
Ach. No, pewnie padniemy, nie ma bata. Pewnie pójdziemy jak szmata do Jertka, ale ryzykować mogę. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, max set. Dobra, lekamy lepiej, bo nie chcę ryzykować. I Jertka. Dobra. Chyba chwilkę, bo chyba wolę nie ryzykować i chwilą zrobić tutaj. Lol. Jeszcze nie zlagowało, fajnie. Zarąbiście, nie? Dobra, o, ale jednak nie. Źle mi się kliknęło, coś mu tak mało strasznie hapsa bierzemy. Bardzo mało HP mu bierzemy z tych hitów. Praktycznie nic. Krytyk na wszedł, to coś mu chcieli. Dobra, lekamy jeszcze raz, bo tu nigdy nie wiadomo, potężny ogół wejdzie coś jeszcze. No i będzie dupa. Dobra, o, dwa krytyki pod rząd. Jak gubię, to będę się happy, hapował. Ale na pewno będzie zaraz fail. Zaraz nam dwa CBK pod rząd i leżymy. Ja się mogę założyć. Chyba że akurat nam się poszczęści. Go walniemy. Oj, robi się groźnie. Chyba lekam. Zawsze ten tak. Tam o, taki lek. To dzięki, ale niewiele da. Podczas CBK. Wolols, a jednak padł. Dobra, chyba sobie na burka pójdę, bo tu nie ma sensu stać. Może na burku będzie, może będzie burek wolny, to sobie pobiję burka. No tak to kończę odcinek, to nara.